Cześć wszystkim, z tej strony Kamila, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmiku powiem Wam, jak w szybki, domowy i dostępny cenowo dla każdego sposób pozbyłam się swoich zaskórników. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do filmiku dalej. Większość z nas boryka się z bliznami potrądzikowymi bądź właśnie z zaskórnikami, które niestety widać i no, nie czarujmy się, nie za ładnie wyglądają. Ale na pomoc przychodzi nam urządzenie do mikrodermabrazji diamentowej od Beautifly. Dzięki temu urządzeniu od Beautifly w domowym zaciszu usuniemy rogową warstwę naskórka poprzez stopniowe, kontrolowane i mechaniczne ścieranie warstwa po warstwie. Więc jeśli chcecie pozbyć się, tak jak ja, czarnych punktów i uciążliwych zaskórników, to to urządzonko jest w stu procentach dla Was. Oczywiście link do tego urządzenia macie w opisie. Cena tego urządzenia to sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i myślę, że naprawdę warto, bo chodząc regularnie do kosmetyczki wydamy o wiele więcej, a tutaj możemy sobie sami zabieg wykonać w domu. W zestawie od razu mamy sześć wymiennych końcówek i cztery z nich odpowiadają za coś zupełnie innego. Także zacznijmy od pierwszej.
Końcówka mikrokrystaliczna z drobinkami diamentowymi, która usuwa martwy i zrogowaciały naskórek oraz blizny potrądzikowe. Duża, okrągła końcówka, próżniowe podnoszenie wytwarza łagodne, stymulujące działania masujące, poprawia mikrokrążenie, skóra staje się bardziej napięta, czyli podsumowując, ta końcówka służy do liftingu twarzy. Mała, okrągła końcówka ułatwia usuwanie wągrów oraz zaskórników w trudno dostępnych miejscach. Owalna końcówka stosowana do drobnych linii twarzy podnosi i wzmacnia strukturę oraz elastyczność skóry.
A teraz opowiem i pokażę Wam, jak wykonać zabieg prawidłowo urządzeniem od Beautifly.
Oczyść i osusz twarz. Następnie wykonaj kilkuminutową parówkę lub połóż na twarz ciepły ręcznik. Rozluźnij to skórę i otworzy pory. Następnie nałóż końcówkę mikrokrystaliczną na dużą okrągłą nakładkę urządzenia. Uruchom urządzenie i przyłóż końcówkę do twarzy. Zacznij od brody, poruszając urządzenie od dołu do góry. Przyłóż urządzenie do nosa i przesuwaj od wewnętrznej do zewnętrznej strony, dokładnie oczyszczając każdy płatek nosa. Przyłóż urządzenie do czoła, przesuwaj od środka do zewnątrz, w obydwie strony. W następnym etapie dostosuj intensywność zasysania i przyłóż końcówkę do policzków. Przesuwaj urządzenie od wewnętrznej do zewnętrznej strony, od dołu do góry. Po zakończonym zabiegu przemyj twarz płynem łagodzącym oraz użyj preparatu nawilżającego z filtrem.
Głowice z mikrokryształkami diamentowymi usuwają martwy naskórek w połączeniu z Masażem podciśnieniowym, które właśnie to urządzenie posiada, czyli nie tylko urządzenie usuwa nasze zaskórniki, ale również wygładza skórę, co spowoduje spłycenie małych blizn i jakichś tam drobnych zmarszczek. To, co jeszcze warto dodać, to to, że w tym urządzeniu mamy właśnie te odsysanie próżniowe, czyli za pomocą tego masażu poprawimy dodatkowo jeszcze owal naszej twarzy, ponieważ ten masaż podciśnieniowy wspomaga naszą cyrkulację krwi, przez to buzia jest właśnie tak uniesiona, a skóra napięta. Także jak widzicie, uważam, że to urządzenie ma same plusy, cena jest naprawdę świetna. Link oczywiście przypominam, że macie w opisie. Ja jestem bardzo zadowolona, bo nie dość, że moja skóra jest bardziej napięta, buzia mi się bardziej tak wyszczupliła właśnie w tym miejscu, jak y, tą bródkę zazwyczaj robiłam tym urządzeniem, y, to dodatkowo pozbyłam się właśnie tych czarnych punktów, tych obrzydliwych zaskórników, no które niestety pojawiają się od czasu do czasu. Także to urządzonko y, jest naprawdę bardzo przydatne. Ja wykonuję sobie taki zabieg dwa razy w tygodniu, najczęściej w środku tygodnia i w jakiś wolny dzień, czyli albo sobota, albo niedziela. Także mam nadzieję, że Wam pomogłam. Jeśli macie taki problem, naprawdę myślę, że warto sobie zainwestować w takie urządzenie. Ogólnie na stronie Beautifly jest strasznie dużo fajnych urządzeń, które również też testuję, na przykład peeling kawitacyjny, bądź właśnie depilator z laserem I P L. Same fajne rzeczy, same przydatne rzeczy. No i dziewczyny, również też chłopcy. Jak zainwestujecie w takie urządzenia, to zdecydowanie uwierzcie mi, czasem warto wyłożyć na jakieś urządzonko pieniążki, niż co miesiąc chodzić do kosmetyczki. I to jest wiadomo stres, e, później jakieś tam nie mamy czasem czasu, albo nawet kosmetyczka nie ma czasu, bo ma ciągle jakieś terminy, a tutaj w domowym zaciszu wykonamy sobie zabieg, jaki chcemy, a nasza skóra naprawdę będzie wyglądać rewelacyjnie. Także tyle dzisiaj ode mnie, mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze, subskrypcję, e, komentarz, no i pamiętajcie, że link do urządzenia jest w opisie, a my widzimy się w kolejnym filmiku, także pa pa, do zobaczenia!